Gówno gówno, w chuj drogo mamy i nie zapraszamy. Nasze sklepy są zawsze czyste i eleganckie. U nas jest zawsze otwarte, jesteśmy otwarci całą dobę i można czuć się bezpiecznie ze względu na naszą ochronę sklepową. Nasze sklepy mają doświadczonych kierowców takich jak pan Zenek. Cześć Zenek. Mamy wykwalifikowany personel, a na zdjęciu nasz pracownik roku Stasiek ładny uśmiech. A w naszej ofercie znajdziecie Państwo mnóstwo okazji, na przykład rower dziesięcioosobowy, tak dziesięcioosobowy, jest idealny dla całej rodziny, ma test murzyński w teście na pojemność i sprawdzony został przez murzyńską rodzinę, zrobiony z myślą o polskich drogach. Cena bez kół to tylko czterdzieści tysięcy ton złomu z domu Putina, a z kołami to sto tysięcy ton złomu Tabalugi. Uwaga, promocja przy zakupie drugiego roweru za sto tysięcy ton złomu Tabalugi, koła za czterdzieści tysięcy ton złomu z domu Putina. Murzyn z reklamy Old Spice jest świetny do prac na roli. Postaw go na koniu, a powie ci siedzę na koniu. Cena to tylko dziesięć kilogramów gruzu z Czarnobyla. Koń sprzedawany oddzielnie. Gruz do karmienia cyganów. Idealny posiłek dla twojego cygana. Cena to tylko dwa silniki z Tupolewa. Nowoczesny laptop marki Samsung, dysk miękki dwa kilobajty, pamięć RAM jeden bajt, posiada wielki pojemnościowy wyświetlacz oraz dotykowy ekran, ma wgrany Windows dwadzieścia osiem i jest zajebisty dla całej rodziny. Cena to tylko jądro kosmity ze strefy pięćdziesiąt jeden. A na koniec nasza perełka, czyli maskotka sklepów Gówno Gówno. Pachnie i jest przyjemna w dotyku jak gówno. Specjalnie z myślą o najmłodszych także smakuje jak gówno, a cena to tylko piętnaście tysięcy łez Chucka Norrisa. To by było na tyle z naszej oferty sklepów Gówno Gówno w chuj drogo mamy i nie zapraszamy.